Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego pewne księgi zostały usunięte z Biblii? To, co zaraz usłyszysz, może zmienić twój sposób postrzegania Biblii na zawsze. Księga Henocha, pełna wizji, proroctw i tajemnic, była kiedyś czytana przez wczesnych chrześcijan, a jednak zniknęła z kanonu. Dlaczego Kościół ją przemilczał? Czy skrywała prawdy zbyt niewygodne? Dziś wyruszymy w podróż przez zakazane wersety i odkryjemy sekrety, które mogły odmienić historię chrześcijaństwa. Jesteś gotowy, by poznać prawdę, której nie uczą na katechezie? Wyobraź sobie świat przed potopem, pełen tajemnic, aniołów i gigantów, gdzie niebo styka się z ziemią, a ludzkość doświadcza rzeczy niewyobrażalnych. To czas, gdy ludzkość dopiero uczyła się praw boskich, a ziemię wypełniała zarówno światłość, jak i mrok. W tym świecie żył Enoch, człowiek, który chodził z Bogiem i według tradycji został zabrany do nieba, nie zaznając śmierci. Jego księga, pełna wizji i proroctw, przetrwała wieki jako świadectwo tamtej epoki, ale jednocześnie stała się dziełem kontrowersyjnym, przypisywana pradziadowi Noego. Księga Henocha opisuje upadek aniołów, znanych jako czuwający, którzy zstąpili na ziemię, by poślubić kobiety i spłodzić gigantów zwanych Nefilim. Te półboskie istoty siały chaos i postrach, a ich czyny miały sprowadzić gniew Stwórcy. Enoch opisuje, jak Bóg postanowił zesłać potop, by oczyścić ziemię z grzechu. Czy to możliwe, że prawdziwy powód potopu ukryto przed światem, by nie podważyć oficjalnych dogmatów wiary? Ale dlaczego ten starożytny tekst wzbudzał taki niepokój? Jego wizje nie dotyczyły tylko przeszłości, ale również końca czasów, sądu nad aniołami i ostatecznej walki dobra ze złem. Fragmenty księgi opowiadają o miejscu wiecznego cierpienia dla upadłych duchów i ludzkości, która sprzeciwi się Bogu. Czy to właśnie ta surowa wizja sprawiła, że Kościół postanowił ją przemilczeć? Co ciekawe, Enoch opisuje również tajemnice stworzenia, w tym ruchy gwiazd i cykle księżyca, które zdają się wykraczać poza ówczesną wiedzę. Jak mógł znać takie szczegóły? Czy to możliwe, że jego wiedza pochodziła od istot, które widziały początek świata? Jeśli tak, to czy właśnie te sekrety były zbyt niebezpieczne dla doktryny? Zastanów się, dlaczego wczesny Kościół znał tę księgę, a później uznał ją za apokryf? Przecież sama Biblia wspomina o Enochu, a list Judy cytuje jej fragmenty jako natchnione proroctwa. Jeśli była tak ważna dla pierwszych chrześcijan, dlaczego ją odrzucono?
Czy dlatego, że mówiła o tajemnicach stworzenia, o aniołach, którzy zdradzili Boga, czy może o wydarzeniach, które mogły podważyć oficjalną doktrynę? Czy to możliwe, że ten tekst ujawnia coś, czego nie chciano, abyś wiedział? Z upływem wieków księga zniknęła z kanonu, zachowując się jedynie w tradycji etiopskiego chrześcijaństwa. W tamtejszych klasztorach mnisi przez pokolenia kopiowali jej treść, wierząc, że ukrywa ona przepowiednie o końcu świata i sądzie ostatecznym. Dlaczego przetrwała tylko tam? Czy to przypadek, czy celowy wybór, by uchronić ją przed cenzurą zachodnich soborów? A może właśnie tam Bóg chciał zachować tę wiedzę dla przyszłych pokoleń? Pomyśl, jeśli ta księga była nieważna, to dlaczego tak bardzo starano się ją ukryć? Jaką prawdę kryje między swoimi wersami? Czy zawiera odpowiedzi na pytania, które od wieków dręczą ludzkość? Czy jesteś gotów zgłębić tę zakazaną wiedzę? Bo to dopiero początek tajemnicy. Wyobraź sobie upadłych aniołów, uczących ludzi zakazanej wiedzy, tajemnic gwiazd, mocy kamieni i sztuki zaklęć. To właśnie opisuje Księga Henocha, wprowadzając nas w historię strażników, aniołów, którzy mieli czuwać nad ludzkością, lecz zbłądzili, zakochując się w córkach człowieczych. Ich namiętność sprowadziła na świat chaos. Jak mówi Księga Rodzaju, wtedy na ziemi byli giganci. Potomstwo aniołów i kobiet znane jako Nefilim siało zniszczenie, a ziemia napełniła się przemocą. Enoch opisuje, jak strażnicy z przewodnikiem o imieniu Szemchazai złożyli przysięgę, że wspólnie popełnią ten grzech. Ich czyny wykraczały poza zakazane związki. Uczyli ludzi magii, astrologii, kowalstwa i sztuki wojny. To dzięki nim ludzie poznali tajemnice, które miały pozostać ukryte. Świat zmienił się nieodwracalnie. Czy jednak te dary były błogosławieństwem czy przekleństwem? Tajemnicza wiedza prowadziła do zepsucia. Wojny, chciwość i chaos zdominowały ludzkość. Wyobraź sobie krzyki bitew, dym palonych miast i rzeki pełne krwi. To świat zepsuty przez wiedzę, której nie powinniśmy posiadać. Nefilim, olbrzymi potomkowie aniołów, panoszyli się po ziemi, niszcząc wszystko, co napotkali. Ludzie nauczeni przez strażników tworzenia broni zaczęli walczyć między sobą, a ziemia wołała o sprawiedliwość. Bóg, widząc zepsucie, postanowił oczyścić ziemię potopem. Enoch opisuje, jak archanioł Michał otrzymał rozkaz związania przywódców upadłych aniołów i wrzucenia ich do otchłani aż do dnia sądu. Ich potomstwo Nefilim miało zostać unicestwione.
Potop jawi się tu jako ostateczna odpowiedź na grzech, akt boskiej sprawiedliwości, ale i ostrzeżenie dla przyszłych pokoleń. W tym kontekście potop, wspomniany w Księdze Rodzaju, nabiera nowego znaczenia. Biblia mówi, wtedy na ziemi byli giganci, ale nie wyjaśnia ich pochodzenia tak szczegółowo, jak robi to Księga Henocha. Czy to możliwe, że potop był nie tylko karą dla ludzi, ale także próbą wymazania śladów zakazanej linii Nefilim? Czy dlatego właśnie tę księgę uznano za zbyt kontrowersyjną, by znalazła się w kanonie? Co więcej, w liście Judy czytamy odniesienie do proroctwa Enocha o sądzie nad upadłymi aniołami. Oto przyszedł Pan z miriadami swoich świętych, aby dokonać sądu nad wszystkimi. To dowód, że wczesny Kościół znał tę historię. Pytanie brzmi, dlaczego później postanowiono ją ukryć? Czy tylko dlatego, że ukazywała inną perspektywę potopu? A może dlatego, że opisywała aniołów jako tych, którzy sprowadzili na świat zło i zepsucie? A teraz zastanów się, czy to możliwe, że ten starożytny tekst ujawnia to, co zostało celowo pominięte? Jeśli tak, to jakie prawdy kryją się w jego słowach? Czy Enoch ostrzegał nas przed przyszłością, która może się powtórzyć? Bo to dopiero początek odkrycia. Proces kanonizacji Biblii był długi i pełen sporów. Na początku chrześcijaństwa istniało wiele pism, które wspólnoty uznawały za święte. Księga Henocha była jedną z nich, cytowana przez wczesnych chrześcijan, a nawet w liście Judy. Prorokował też o nich Enoch, siódmy po Adamie, mówiąc: oto przyszedł Pan z miriadami swoich świętych, aby dokonać sądu nad wszystkimi. Judy 1, 14-15. Skoro sama Biblia cytuje Henocha, dlaczego usunięto jego księgę z kanonu? Historia sięga soborów, które ustalały kanon Pisma Świętego. Na soborze w Hipponie oraz Kartaginie w XIII wieku zaakceptowano obecny kanon, opierając się głównie na pismach zgodnych z doktryną Kościoła. Księga Henocha, choć znana i ceniona, została uznana za zbyt mistyczną i niezgodną z oficjalną teologią. Opisy upadłych aniołów, Nefilim i nadchodzącego sądu budziły kontrowersje, czy obawiano się, że podważy ustalony obraz nieba i piekła. Pierwsi chrześcijanie, zwłaszcza wspólnoty w Etiopii, uznawali Henocha za święte pismo. To właśnie w etiopskim kanonie Księga Henocha przetrwała do dziś. Dlaczego tylko tam? Czy to możliwe, że zachodni Kościół chciał usunąć treści, które mogły kwestionować jego władzę?
Konflikt teologiczny wokół Księgi Henocha był głęboki. Z jednej strony wiara w upadłych aniołów i walkę duchową, z drugiej oficjalna doktryna, która chciała skupić się na zbawieniu i łasce. Księga Henocha ukazywała obraz świata pełnego duchowych konfliktów, ukrytej wiedzy i kosmicznego sądu. Co ciekawe, list Judy nie jest jedynym śladem znajomości tej księgi. Wspomnienia o Henochu pojawiają się także w pismach ojców Kościoła, takich jak Tertulian, który bronił jej wartości duchowej. Skoro pierwsi teologowie cenili księgę Henocha, dlaczego późniejsze sobory postanowiły ją odrzucić? Czy przeszkadzała ona w stworzeniu jednolitej doktryny? Niektórzy badacze twierdzą, że Księga Henocha mogła zagrażać hierarchii Kościoła. Jej opis aniołów, którzy zgrzeszyli, mógł być odczytany jako przypomnienie, że nawet istoty duchowe mogą zbłądzić. To niebezpieczne przesłanie, zwłaszcza w czasach, gdy Kościół budował swoją władzę. Co więcej, w Księdze Henocha znajdujemy proroctwa o przyszłym sądzie i przywróceniu porządku. Czy to możliwe, że właśnie te wizje budziły lęk? Wizje, które mówiły o karze nie tylko dla ludzi, ale i dla istot duchowych? Czy Kościół obawiał się, że ujawnienie tych prawd podważy jego monopol na interpretację Pisma? Czy to możliwe, że usunięto tę księgę, aby chronić pewne sekrety? A może bała się ona ujawnić prawdy, które mogłyby zmienić naszą wiarę? Ale to, co znajdziemy dalej, jest jeszcze bardziej szokujące. Płonące trony, księga życia i sąd nad aniołami. Tak Enoch opisuje wizję końca czasów. W swych proroctwach widzi on przyszły sąd, w którym sprawiedliwi zostaną wyniesieni, a grzesznicy ukarani. Enoch widzi także postać przypominającą Syna Człowieczego, wybranego przez Boga, który będzie sądził narody. To obraz, który przypomina nam proroctwa z Apokalipsy. I widziałem wielki biały tron i tego, który na nim zasiadał. Enoch opisuje, jak księgi życia zostają otwarte, a każda dusza jest sądzona według swoich czynów. Widzimy aniołów związanych w ciemności, czekających na wieczny wyrok. Przypomina to słowa z listu Judy. Aniołów, którzy nie zachowali swej godności, lecz opuścili własne mieszkanie, trzyma w wiecznych więzach. Czy wizje Enocha i Apokalipsy ukazują ten sam sąd, ten sam koniec dziejów? W proroctwach Enocha pojawia się również nadzieja, przyjście wybranego Mesjasza, który pokona zło i ustanowi królestwo pokoju.
To wyobrażenie, które znajduje echo w słowach Jezusa o powtórnym przyjściu. I ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego na obłokach. Enoch mówi o 7 pokoleniach, które poprzedzą ostateczny sąd. To wizja cykli historii, pełnych prób i oczyszczenia. Widzimy płonące rzeki ognia, które pochłaniają zło i aniołów, którzy trzymają klucze do otchłani. Ta wizja przypomina Apokalipsę, gdzie śmierć i piekło zostały wrzucone do jeziora ognia. Jednak proroctwa Enocha to nie tylko sąd i zniszczenie. Opisuje on nowe niebo i nową ziemię, świat, w którym sprawiedliwość króluje na wieki. Widzimy drzewa życia, których liście dają uzdrowienie narodom. Podobnie jak w Apokalipsie Jana, to zapowiedź nadziei, odnowy i triumfu dobra nad złem. Enoch opisuje także los aniołów, którzy zgrzeszyli, skazani na ciemność, będą świadkami triumfu sprawiedliwości. Mówi o końcu wszystkich tajemnic, chwili, gdy zło zostanie całkowicie zniszczone, a ludzkość pozna prawdę o początku i końcu stworzenia. Co więcej, Enoch zapowiada dni, w których gwiazdy zmienią swe drogi, a morza wzburzą się jak nigdy dotąd. To obrazy wstrząsów natury, podobne do znaków zapowiedzianych w Ewangelii według Łukasza. Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach. Czy to tylko symbole, czy proroctwo nadchodzących wydarzeń? Czy te wizje są jedynie starożytną metaforą, czy może ostrzeżeniem dla nas? Enoch, choć pisał tysiące lat temu, przekazuje przesłanie pełne pytań, które brzmią aktualnie także dziś. Czy powinniśmy odczytać je jako proroctwo, które dopiero się spełni? Czy Enocha widzenia mogą mieć znaczenie dla naszej przyszłości? A jeśli tak, to co próbują nam powiedzieć? Ale najważniejsze pytanie dopiero nadchodzi. Księga Henocha to nie tylko starożytne proroctwo, to wyzwanie rzucone twojej wierze. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego pewne prawdy są ukrywane? Henoch mówi o walce między światłem a ciemnością, prawdą a kłamstwem. Ale co, jeśli ta walka toczy się także w twoim sercu? Dziś, w świecie pełnym dezinformacji, temat ukrytej wiedzy staje się bardziej aktualny niż kiedykolwiek. Ludzie kwestionują historie, które znali od dziecka. Księga Henocha prowokuje do myślenia, kto decyduje, co mamy wiedzieć, a co mamy zapomnieć. Czy prawda została ocenzurowana, ponieważ mogła dać ludziom moc i niezależność? Henoch uczy, że prawda bywa ukrywana ze strachu, nie przed błędem, lecz przed tym, co może ona ujawnić. Czy to możliwe, że największą cenzurą jest lęk przed potęgą wiedzy? Wszak to właśnie poznanie doprowadziło do buntu aniołów, a potem do potopu. Czy historia się powtarza?
Pomyśl o dzisiejszym świecie, ilu ludzi boi się zadawać pytania w obawie przed odrzuceniem. Ilu żyje w przekonaniu, że wiedza jest niebezpieczna. Henoch uczy, że pytania są początkiem prawdziwej wiary. Czy zatem to nie strach przed pytaniami sprawia, że pewne księgi są ukrywane? Prorocy zawsze mówili, że poznanie prawdy wymaga odwagi. Jezus sam powiedział: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Ale czy jesteśmy gotowi na tę prawdę, nawet jeśli podważy wszystko, w co dotąd wierzyliśmy? Co więcej, Henoch przypomina nam, że historia lubi się powtarzać. W czasach, gdy informacje są kontrolowane, pytanie brzmi, kto decyduje, co jest prawdą, a co fałszem? Czy nie żyjemy w epoce, gdzie to, co niewygodne, zostaje ukryte pod pretekstem ochrony społeczeństwa? A jeśli prawdziwa cenzura to nie zakaz, lecz lęk, lęk przed tym, że odkrycie prawdy zmieni wszystko? Czy nie dlatego niektóre księgi znikają, a inne są promowane? Może nie chodzi o herezję, lecz o to, że wiedza daje wolność. Wolność, której boją się ci, którzy chcą kontrolować? Czy to przypadek, że Księga Henocha przetrwała poza oficjalnym kanonem, choć była znana pierwszym chrześcijanom? Czy jej przesłanie mogło być zbyt potężne, nie dla wiary, ale dla tych, którzy chcieli nią zarządzać? Pomyśl, czy to nie lęk przed tym, że prawda może być inna, sprawia, że milczymy? Czy to właśnie wiedza jest ogniem, który wypala kłamstwo? Może to, co ukryte, jest kluczem do zrozumienia naszej wiary? Czy jesteś gotowy kwestionować to, co dotąd uważałeś za prawdę? Czy masz odwagę spojrzeć poza to, co znane i odkryć, co zostało ukryte? A teraz pytanie, które każdy musi sobie zadać. Czy to możliwe, że prawda została ukryta przez wieki? Przez tę podróż odkryliśmy tajemnicę Księgi Henocha, proroctwa, które budzą pytania o wiarę, wiedzę i historię. Dowiedzieliśmy się, jak pierwsze wspólnoty chrześcijańskie znały tę księgę, jak jej słowa rezonują z Apokalipsą i dlaczego mogła zostać usunięta z kanonu. Zastanawialiśmy się, czy to lęk przed mocą wiedzy sprawił, że została przemilczana. Ale teraz pytanie należy do ciebie. Czy to możliwe, że prawda została ukryta przez wieki? Czy jesteś gotów spojrzeć poza to, co znane i odkryć, co skrywa historia? Podziel się w komentarzach, co sądzisz o księdze Henocha. Nie zapomnij zasubskrybować, aby nie przegapić kolejnych odkryć biblijnych. Udostępnij ten film, jeśli uważasz, że inni powinni poznać tę historię. Pamiętaj, prawda może być ukryta, ale zawsze czeka na odkrycie.